Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam Was w drugim odcinku z ogrywania najnowszego dodatku do The Sims cztery, czyli Czar Natury. Dziękuję E A Creator Network za dostarczenie mi kodu do gry i dostarczyli mi też kod dla Was. Także na moim Instagramie jest rozdanie, słuchajcie. Także zapraszam Was tam, odsyłam Was tam, bo już y, rozdania zostało niewiele czasu, więc możecie jeszcze ciągle wziąć udział, ale musicie się spieszyć. Słuchajcie, od ostatniego odcinka trochę się tutaj podziało, ponieważ graliśmy na live, a co za tym idzie, działo się dużo, więc już ja Wam wszystko opowiem, co tutaj się wydarzyło, co tutaj żeśmy już zrobili i co mamy nowego. Tak jest, słuchajcie. Także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i patrzcie tutaj. Mieszkamy dalej sobie w tym samym miejscu. Trochę nasz ogród się tutaj powiększył. Mamy też krowokwiata, tak przypadkiem. Tutaj jest stoisko do tych e, sprzedawania rzeczy. Myślałam, że my będziemy mogli coś sprzedawać, ale nie. Możemy sobie zatrudniać sprzedawcę i przychodzi tutaj typ i sobie sprzedaje, a my możemy od niego kupować jakieś fajne rzeczy. E, mamy tutaj huśtawkę, nagrobek, do tego przejdziemy za chwilę. E, był mały remont, ponieważ właśnie troszeczkę kasy nam wpadło. Czekajcie, włącz wszystkie światła. Więc tak troszeczkę taki mały remoncik tutaj się zadział od ostatniego odcinka. Troszeczkę tutaj rzeczy dałam więcej. Tutaj mamy, o patrzcie, taki, taką jadalnię w takim, wiecie, klimacie. Tutaj jest właśnie kuchnia. Proszę bardzo. Tak o ładnie tu się wszystko prezentuje. To miejsce właśnie do robienia różnych mikstur, ponieważ słuchajcie, podjęliśmy pracę i pracujemy właśnie jako ta um, naturopatka, czyli to jest nowa kariera, która dochodzi z tym dodatkiem. Jesteśmy już na drugim poziomie i właśnie fajnie, bo dzisiaj sobie też ogramy troszeczkę tę karierę. Tu na górze to w sumie za bardzo się nic nie zmieniło, chyba raczej, trochę może właśnie w łazience, ale tak do końca nie kojarzę. No tak o, no i na górze, słuchajcie, na górze zadziało się najwięcej. Nasza Danusia, nasza wróżka urodziła dziewczynkę, dzwoneczek Nowak. No i słuchajcie, tak to było, jak to na live'ach bywa, tak to było, że słuchajcie, poznaliśmy sobie tutaj pana wróżka, Kalela, który właśnie był też wróżkiem, także tutaj z dwóch wróżek, zobaczymy, co, czy, czy, czy dzwoneczek też będzie wróżką. Zobaczymy to właśnie, podobno dopiero jak są nastolatkami, to dopiero mają skrzydełka, no ale zobaczymy, zobaczymy właśnie jak to będzie. No ale czemu Kaler, czemu Kaler nie żyje i dlaczego on jest z ręki królika zabójcy został zgładzony?
Ano dlatemu, że w sumie on się do nas wprowadził, no, no nasza Danusia zaszła w ciążę, pobył sobie u nas i zaraz od razu miał w pragnieniach, żeby flirtować z innymi, słuchajcie, wróżkami, więc czat, widzowie, wy stwierdziliście, że tak być nie może. Próbowaliśmy, żeby zażarł go krowokwiat, ale się nie udało, więc też namówiliście mnie troszeczkę, żeby tutaj tak użyć tego lifehacka <laughs> i królika zabójcę. No i tak tutaj mamy, ale przynajmniej wiemy, jak wygląda nagrobek naszej wróżki, w sensie nagrobek wróżki, bo wygląda troszeczkę inaczej niż właśnie zwykły nagrobek. Wydaje mi się, że jest bardzo fajny, ponieważ jest taki kolorowy, taki obrośnięty. No, powiem Wam, że, że wygląda to ciekawie. W ogóle tak sobie rozmawialiśmy na live i stwierdziliśmy, że fajnie by było, żeby w ogóle wróżka po śmierci zamieniała się w taki posąg. Wiecie, o co chodzi. Też to był, był ciekawy, ciekawy aspekt. No ale, ale i tak jest to fajne, że mamy nowy nagrobek. No i też tutaj widzicie rzeczy, które doszły właśnie do trybu budowania, kupowania do pokoju dziecka i myślę, że jest naprawdę tego dużo i jest to prze, przeurocze. Dobra, ona tutaj karmi dzwoneczka. W ogóle ja myślę, że zrobimy jej urodzinki naszemu dzwoneczkowi, żeby była niemowlaczkiem i też zobaczymy właśnie, jak będzie wyglądać. No ale chciałam Wam pokazać właśnie, że jest nowe łóżeczko. To łóżeczko jest przeurocze, przesłodkie. Myślę, że nawet do takich zwykłych rozgrywek jak najbardziej. Dobra, to coś tu mamy. Zaprojektuj program równowagi za pomocą komputera. Dobra, to coś tutaj możemy zrobić. Neuro... O, proszę bardzo, usiądź sobie. To przy tej, przy malutkiej właśnie sobie usiądziesz, popracujesz chwilę. Jak widzicie, tutaj to też jest wszystko właśnie z tego dodatku, biurko i krzesło, więc myślę, że super. No, a my pracujemy. Jeżeli chodzi o tą właśnie karierę, to właśnie tak się dzieje, że przychodzą do nas simowie. Jeżeli pracujemy z domu, przyjmujemy klientów w domu, przychodzą do nas simowie z różnymi doleglo-, do-, dolegliwościami. No i właśnie my musimy tych pac-, tych klientów wyleczyć, coś tam im pomóc. Więc no, powiem Wam szczerze, że jest to ciekawa praca, chociaż już zauważyłam, że jest dość taka żmudna, bo zanim tego, słuchajcie, sima wyleczymy, zanim zdiagno-, zdiagnozujemy, to chwila mija. No ale nic, o, zimowa fiesta będzie jutro, dobrze. Nakarmy naszego krowokwiata, co by nam się tutaj chłop nie zszedł. E, dobra, sprzedamy sobie wszystko, co tam mamy, jakieś plony. E, bo skąd mieliśmy kasę na remont? Mieliśmy kasę na remont stąd, że nasz, słuchajcie, ten właśnie Kalel, y, był po prostu, no przyniósł pięćdziesiąt, dwadzieścia tysięcy simoleonów do, do nas, e, więc, więc tak to się właśnie stało.
Dobra, tak patrzmy tutaj. Okej. Czy tutaj musimy coś robić? Możemy chyba zebrać stąd na przykład. Zbierz, tak. I tutaj też pewnie możemy coś zatrudnić zawodowego ogrodnika. Nie, Wy, wygadaj się roślinie. O, możesz się wygadać roślinie. To jest dość ciekawe bardzo. Dobra, siedem płatków aury. Okej. O, mamy te. Magiczny pyłek. W ogóle, w ogóle, w ogóle. Pierwsze, co żeśmy odkryli jeszcze poza tym, że, że ten, to można robić barabara w powietrzu. Czajcie? Wróżki robią barabara w powietrzu i jest to po prostu epickie. No tak to fajnie <laughs> wygląda, jakkolwiek to brzmi. No wygląda po prostu świetnie. Wygląda po prostu świetnie, powiem Wam. Hit, że po prostu wymyślo, wymyślili tą opcję, bo po prostu to jest urocze bardzo i bardzo ładnie to wygląda. No, naprawdę. Bardzo ładnie to wygląda. Jest po prostu... O, a ta kwiata wyciąga cały czas tego... O jest. Um, wiecie co? Zrobimy... Nie zatrudnij niani. Opieka nad dzieckiem. Postarzymy, tak. Zróbmy niemowlaka. Jupi, jupi, jupi. Wow. Dobra, losujemy. Raz, dwa, trzy. Trzy. Wrażliwa. Może być wrażliwa. O, i fotka oczywiście. Uśmiech odblokowano. Okej, dobra, wiesz co? Powyrzucaj tutaj te rzeczy. Posprzątaj troszeczkę. Tak jest. Młoda nie trafiła na ten. <laughs> Nie trafiła na... na dywanik. No ale dobra, to czyli kołyskę możemy już usunąć. A co możemy tu położyć w takim razie dla dzieciaczka? A w sumie to nic za bardzo, bo ona na razie jeszcze i tak się nie będzie mogła niczym tak naprawdę bawić, słuchajcie. Chyba że im położyć po prostu ten leżaczek, co nie? Żeby tutaj ją po prostu można było odkładać. E, czekajcie, chociaż z tych leżaczków to powiem Wam szczerze, że to jest fajna opcja, ale ja jakoś za specjalnie zawsze zapominam z tego korzystać. O, no ale dobra, połóżmy coś takiego tutaj w kącik, o. Może będziemy tutaj ją odkładać. Mm, dobra. Połóż spać simkę o imieniu Dzwoneczek, tak. No i dobra, no i zobaczmy. No na razie ona ma po prostu tutaj zwykłe lekcja o niemowlętach. A ona jest, jest głodna, więc może by się nakarmiła. Karm piersią. I na razie ona, patrzcie, że tutaj jest normalnie, prawda? Bo ogólnie wróżki nie jedzą, jak zauważyliście, nie mają tej mm, potrzeby głodu właśnie. Tylko tą siłę emocjonalną. Ale patrzę, że na razie jako niemowlę nie ma nic takiego. Dobra. Połóż tutaj spać i pójdziemy sobie do kasa i trochę tego naszego dzwoneczka przerobimy. To Kalel miał czarne włosy? Może i tak w sumie. W sensie ojciec, nie? <laughs> Chodź, z, zmniejsz się i baw się. Zaplanuj stroje, pójdziemy do kas, zobaczymy naszego dzwoneczka z bliska.
A co? Okej, nasz dzwoneczek prezentuje się tak. Ona ma ciemne włoski. A jest wróżką, patrzcie, tutaj mamy oznaczenie, że jest super. Dałam jej tą właśnie z tymi skrzydełkami, tą, tą, te body, no ale nie ma ona nóżek, w sensie nie ma, wiecie, na nóżki, więc dałam jej takie rajstopki pod spód, więc tak to wygląda, żeby po prostu było jej cieplej. Także tak jest, jest wróżką, super. Teraz czekamy, aż właśnie pojawią się jej skrzydełka, bo na razie ma tylko jedną postać, nie można jej zrobić kolejnej postaci. Tutaj przyszedł do nas ziomek i tak właśnie patrzy, że możemy tak, możemy wchłonąć, wchłonąć jego emocje, wróżkowe cechy, przenikliwość, co... A, możemy tutaj wiedzieć, dowiedzieć się, co on robi. A zrobimy, spróbujemy wchłonąć jego emocje. Jestem taka właśnie ciekawa. Okej. O, okej. To czyli jak... <laughs> Czemu on mówi dupa? E, wchłonęliśmy jego emocje, czyli po prostu mamy teraz siłę emocjonalną. A mu pewnie spadła siła, empatyczny uścisk. Mhm, dobra. O, tutaj też ktoś do nas przyszedł. Ogólnie chciałabym, żebyśmy poszli do tego normalnego dnia pracy, że przyszedł do nas pacjent, klient, w sensie, żeby wam pokazać właśnie, jak ta mm, kariera wygląda, właśnie jak przychodzą do nas. Zapytaj o zawód, no zapytaj o zawód. Wróżka. Nałóż dolegliwość, wykryj emocje towarzyskie. Um, poproś o bajkową sadzonkę. Może da nam coś ciekawego? A bajkowa sadzonka to jest chyba właśnie ta sadzonka od tej matki natury, nie? A, no naprawdę muszę już iść. A nie, cofnęła się. <laughs> O, nie ma przy sobie żadnych sadzonek. A to peszek. A to peszek, słuchajcie. Czy ty jesteś śpiąca? W sumie nie jesteś jakoś tam strasznie śpiąca, wiesz co? A jakbyś tutaj... Mm, czekajcie, bo ja bym chciała, żeby ona... No wytwórz. W sumie już dużo rzeczy umiemy robić. Kępka mchu. Mamy takie coś jak kępka mchu? Skąd? No ale dobra, idź rób, bo ja chcę, żebyś ty te umiejętności sobie tutaj poprawiała. Ciekawe, czy jest pięć poziomów tej umiejętności, czy, czy dziesięć? Aptekarstwo. No my mamy już czwarte, więc po prostu sobie sprawdzimy to, nie? Jak ten. No, co stworzyła? Stworzyła. Paskudny gaz. Dobra, jeszcze coś możemy... A, zrób jeszcze to. To do, dobędziemy... Nie, jeszcze do piątego poziomu nam troszkę brakuje. Troszkę nam jeszcze brakuje, no. A szybko ona to robi. To teraz zdobywaj wiedzę może po prostu. A jest skupiona, więc będzie jej to szybciej szło. No. A, ja zapominam cały czas, że my mamy w domu i te, te rośliny trzeba, słuchajcie, pielęgnować.
Wiecie, bo inaczej nam zdychają, nie? <laughs> No. Zapominam o tym ciągle. W sumie to jest, o, tak jak tu, o, widzicie? O. Ale to jest mega fajne. To jest mega fajne, słuchajcie, że właśnie są te roślinki domowe w doniczkach, no i trzeba je podlewać, trzeba o nie dbać. To jakby takie dość yy, logiczne, prawda? A nie, że postawiliśmy i po prostu stoją jak sztuczne kwiaty. <laughs> Także o, tutaj musimy kupić teraz nową don- doniczkową, może taką monsterę, o. Cyk, cyk, dawaj ją tu, o, ekstra. Dobra, pielęgnuj naturę. No. To znaczy, ty możesz się wykąpać, to pyłek zgubisz. Chociaż w sumie nie jesteś brudna. A dzwoneczek płacze, to dzwoneczek jest głodny, dobra. To nie kąp się. Nie kąp się, nie kąp. E, znajdź wróżkę. Mhm. Nakarm. Nakarm naszą malutką wróżkę. Czyli widzicie, nie mamy, nie ma skrzydełek malutka wróżka. Malutka wróżka nie ma skrzydełek. O, patrzcie, czasami się pojawiają takie rzeczy i tutaj na przykład wokół tych roślin i to są chochliki. E, to są chochliki i te chochliki, delikatnie pozbądź się chochlików. Dokuczają naszym roślinkom, no, bo te magiczne rośliny właśnie te chochliki jakby przyciągają, nie? I te chochliki mogą nam troszeczkę tutaj um, przeszkadzać. No. Tak patrzę, że nie możemy zbierać. Zmień aurę, równowaga, zaczarowanie. O, może tak. O, no, ciekawie to wygląda, ciekawie. Nie powiem, że nie. Tutaj mamy też fasolki właśnie. Jak tam ten? Nakarm. Żeby nam nie zdechł krowokwiat, żeby był. <laughs> Yum, yum. O, to chodź tutaj, odzyskaj tą emocjonalną. Patrzę, że spada jej ta emocjonalna, nie zwróciłam uwagi nawet. O, przyjmuj klientów na swojej parceli domowej. Tak jest. Zaraz Wam pokażę właśnie, jak ta kariera wygląda. O, jest tutaj pani. Zaprosimy ją do środka, przyjmiemy ją. No, niech ona tylko się naładuje. O, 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 dobra. Chodź, chodź, chodź. O, no ubrała się w swoje robocze ubranko, jak coś. Dzień dobry pani. Dobra, i teraz tak. Przyjmij klienta. O, widzicie, wyskoczyło nam takie drzewko normalnie. Dzień pracy kończy się o siedemnastej. O, i tutaj mamy po prostu, co mamy robić, nie? Co mamy? Opieka medyczna i mamy oceń stan klienta, nauki życiowe, zapytaj o nawyki życiowe. O, tutaj zbadaj holistycznie, proszę bardzo. O.
Dobra, rozmawiaj o siłach natury. Czyli musimy po prostu taki wywiad z nią przeprowadzać po prostu, o. Żeby dowiedzieć się jak najwięcej. I to coś tak jak weterynarz, tylko że tak jak właśnie sprawdzamy właśnie różne rzeczy, tylko że to jest trochę długo trwa, powiem wam szczerze. Chyba że później, jak już będziemy wiedzieć, jak te choroby wyglądają, to wtedy może będzie po prostu łatwiej, szybciej, no nie wiem. No, ale tak to trochę mija, zanim my, słuchajcie, odgadniemy. Dobra. No i tutaj opieka medyczna, omów o stanach, o ostatnich snach, o. Dobra, zapytaj o nawyki żywieniowe. Aptekarstwo, daj miksturę, opieka, oceń. No dobra. <laughs> Tak, musimy, poprosiliśmy, żeby zrobiła pompki. Myślę, że to nam pomoże ocenić, wiecie, nawyki żywieniowe. O, proszę bardzo. W ogóle pani jak ładnie ubrana, elegancka i w ogóle. Dobra, szybciutko. Tylko tutaj trzeba przeklikiwać tyle. <laughs> O, pierwotny wrzask. Dawaj pani. Pani wrzask. Dawaj, dawaj. Pani nam książki sprząta. O. No i co? Zapytaj o zmianę aury jeszcze. No właśnie, widzicie, to jest takie trochę monotonne, nie? No nie wiem, czy później będziemy jakby, jak już wiecie, jak jesteście tym simem już jakiś czas, macie tą karierę, to czasami będzie można jakoś zgadywać szybciej. O! Ups, przepraszamy pani bardzo. Przepraszamy, przepraszamy. To całkiem niechcący. Tu mam, patrzcie, dolegliwość magnes, na po-, dolegliwość soniczne zatoki, udręka emocjonalna, udręka fizyczna, dolegliwość emocjonalna, pustka. Dobra, jeszcze te pompki, no. Jeszcze raz musi pani zrobić. Wody pani nie spuściła, halo. <laughs> O. Więc trochę tego, słuchajcie, musimy... Co to za Lucian do nas dzwoni? Tak, pewnie. Miłość wisi w powietrzu. No. Opieka. Zapytaj o objawy. O, i teraz już powinnyśmy mieć, słuchajcie, ten. Już powinna być, o, emocjonalna pustka. Czyli jak mamy takie ala kamień, to znaczy, że to jest emocjonalna pustka. Dobra. Empatyczny uścisk mamy jej dać i ona już będzie zdrowa?
Daj lekarstwo, no nie. <laughs> Empatyczny uścisk, słuchaj, znaczy um, samotność, czekajcie, no. Emocjonalna samotność, dobra. Musimy dać jej lekarstwo. No daj jej lekarstwo, halo. Gdzie pani idzie? Jeszcze lekarstwo. Mamy coś takiego? O, o, nie mamy. Lepszy wzrok z zielonego, twórcze, czy impuls, soniczne zatoki, wywar spokoju, paskudny gaz. Hmm, czyli musimy zrobić, słuchajcie, wydaje mi się. E, stwórczy imp, emocjonalną pustkę. Bazylia jest nam potrzebna. Szybciutko robimy i kupujemy. I robimy dla pani lek. Idź zrób lek. I wtedy jej damy, słuchajcie. Wtedy przyjmie od nas to i wtedy będzie gitara, bo tak to jest, słuchajcie. No dobra, i teraz mamy to. Czekaj, gdzie jesteś, kobito? O, tu jesteś, dobra. Proszę cię bardzo, wytworzone specjalne, jeszcze ciepłe. No, daj jej. Eee, emocjonalna pustka, proszę cię bardzo. trzysta siedemdziesiąt cztery. No cały dzień gadania, słuchajcie. Cały dzień gadania, żeby zarobić trzysta simolonów. No wiecie wy co? No wiecie wy co? <laughs> Dobra, chodź tutaj nakarm naszego dzwoneczka, bo nam zgłodniała dziewczynka. Proszę bardzo. Myślałam, że dostanie awans, bo tutaj ma zrobione, ale no nie. Musimy ją wysłać po prostu do pracy, bo można ją wysłać do pracy, może pracować z domu, może przyjmować pacjentów w domu, także w tej pracy to jest spoko, że możemy wybierać różne opcje. No ale wyślemy ją do pracy tak normalnie, żeby poszła, to wtedy może dostanie awans, bo jakby wszystko ma zrobione, tutaj jej się zahaczy, jak pójdzie do pracy i będzie git. No dobra, także dzięki Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek, że oglądaliście. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i kolejne odcinki pojawią się w przyszłym tygodniu na pewno. Będziemy sobie ogrywać. Może chcecie, żeby coś Wam pokazać dokładniej, bardziej się przyjrzeć jakiejś tutaj rzeczy właśnie w tym nowym dodatku, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. A teraz ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!